Dzisiaj jemy to, co, co to zawsze. Karyntyjskie przysmaki, by po prostu do, całe szczęście, że z ogóreczek, szynka, sereczek, tam są nasze bułeczki, Antoni to co zawsze, plus kawka, proszę Państwa. Tutaj Piotr to co zawsze i mamy jeszcze deser w postaci pączusiów. Halo, dzień dobry, my już spakowani, panowie już poszli z pierwszą stertą, tam z tyłu mają lusterko. Panowie poszli z pierwszymi walizkami już na dół i druga walizka została tutaj. Ja zrobiłam mały obchód po pokoju, dajcie znać, kto jest odpowiedzialny u was za obchód. Za obchód po pokojach, po hotelach, zawsze gdzieś tam sprawdzam, czy wszystko wzięte. No i jeszcze znalazłam, znalazłam moje nowe kolczyki, znalazłam kostkę do ładowania e, i takie tam różne pierdołki, badziewia, więc e, zawsze przechodzimy dookoła po pokoju, sprawdzamy, czy jest wszystko zabrane. No i, no i nigdy nie ścielimy łóżek. Nie ścielimy łóżek, nie składamy ręczników. Jeżeli ręczniki były używane, to rzucamy je na podłogę. Właśnie jeszcze chyba tego nie zrobiłam. Jeszcze tego nie zrobiłam. Używane ręczniki rzuca się na podłogę. Nieużywane nie. No bo co to mają prać dwa razy? Po co to mają zużywać e, pralkę? No, przebrałam się, ale jesteś brudny.
No samochód.
Mm. I bierzemy resztki, wychodzimy, tak? I koniec, koniec naszej podróży, koniec naszego wyjazdu. Zleciało. Zleciało, muszę powiedzieć. E, śniadanko zjedzone, wszystko spakowane, ruszamy. Trasę mamy taką jak wcześniej, czyli przez Czechy i do domciu. Wstępnie ile wychodzi, Piotruś?
Nie mam pojęcia, nie sprawdzałem.
No osiem dziewięć godzin samej jazdy. Będziemy oczywiście za, zatrzymywać, no bo oczywiście starszyzna, emeryci po wczorajszych sankach, no to wiecie, wszystko, wszystkie mięśnie dzisiaj czujemy. Ale fajnie, fajnie było i fajny hotel i myślę, myślę, że mogę wam polecić. Myślę, że to, że było za gorąco, to nic nie szkodzi. Jak będziecie jeździć na nartach, przyjdziecie cieplutko, fajnie było i dobre jedzenie, i obsługa, i, i, i wszystko było fajnie, więc, więc, więc hotel mogę wam polecić. A więcej może wam opowiem później, bo teraz jestem tak jeszcze na świeżo, za świeżo, jeszcze stoję, hotel za mną, więc opowiem wam później o moich wrażeniach, a póki co trasa. Jedziemy.
Oh, also, ja, wenn ich nicht hier festsitzen würde.
Jeszcze śmierdzi.
Nicht hier klotzen, sondern ab mit euch!
Austriacki humor. Ten austriacki humor.
To trzeba przejść tędy. Pomiędzy pachołkami.
Naprawdę, a tu, tu stoi jakiś ciągniczek oldtimer.
To tam przejść pomiędzy pachołkami to jest tak.
Była przerwa na siku. Wyobraźcie sobie, że to jest ta sama stacja, na której się zatrzymywaliśmy. Robiłam sobie foteczkę, bo był wspaniały widok. Wspaniały widok na góry. No jest widok na góry, ale nie przypuszczałam, że tam dalej będą jeszcze inne, fajniejsze góry. Teraz to wiem. Teraz już to wiem. A tu są góry. Takie. Taki począteczek. Taki począteczek po prostu gór. Ale tu już jest zimno. Chyba dlatego, że jesteśmy wysoko, co? Jesteśmy chyba wysoko. No to mała przerwa w trasie. Tankowanko. No, lecimy dalej.
Będziemy przez korek jakiś jechać.
Winietę. Winietę. Policaj. eins, zwei, drei.
Mm, a to nie jest ten Mikulasz? Mikolo? Mikalo?
Nie wiem, sprawdź.
Mikulo? Co mają Admirała i Gentleman's Cluba?
Nie wiem.
Tak. Co mówisz, że Austriacy przyjeżdżają do Czechów pewnie na jakieś FIFA-Rafa. Tak powiedziałeś.
FIFA Rafa.
Tak powiedziałeś. Gdzie ta granica? Granica. Mytoczy, Ewinietę. Tu się zatrzymujesz na granicy na Czepackę. Witamy w Czechach. Jak się mówi? Ahoj, ahoj. Postój na jedzonko. Piotrek jest obrażony, bo musiał wynieść kole do kosza. Tak? Widzicie, nie odzywa się.
Idź już.
Idzie już. Jezu, no, no co no. Byliśmy w K F C. Myślałam, że zjemy sobie jakieś, jakieś czeskie pyszne jedzonko, ale nie było. Dlaczego to się włączyło? Dlaczego to się włączyło? Jakieś czeskie jedzonko, ale nie było. No więc K F C wleciał, ale takie średnie, zimne frytki. Jakoś tak, jakoś tak zjedliśmy, ale... Ale, ale średnio. Jedziemy. Ile nam zostało?
No nie wiem, nie zobaczyłem przecież.
Mhm. Ja się muszę zapiąć. Nie jedź! Nie jedź, bo się muszę zapiąć.
Już już jechać.
Nie jedź, bo się muszę zapiąć. Jedną ręką. No do dupy nie zapnę się. Ile mamy kilometrów?
trzysta czterdzieści.
trzysta czterdzieści kilometrów jeszcze, także jeszcze sporo. Sporo! Halo?
Zimno, ubrałam kurtkę. Jesteśmy już w Polsce, jesteśmy już w Holandii. Jedziemy. Właściwie to już jesteśmy prawie że w Krakowie. Właściwie to już jesteśmy już prawie w Krakowie. Także końcóweczka, końcóweczka. Stanęliśmy sobie na chwileczkę zobaczyć przy Balicach, jak startują samoloty. Może na jakiegoś trafimy, właściwie jest taka możliwość, bo na odlotach jest informacja, że będzie jakiś startował, więc może coś zobaczymy. Stanęliśmy na chwilę, prostujemy się jeszcze. Ostatni przystanek i do domu. Zimno! Zimno! Zimniej jest niż chyba tam. Wieje.
Nie wieje,
No, wieje. No. Czy jestem zmęczona, umęczona, włosy po prostu wytargane. Nie jestem jakoś strasznie zmęczona. Nie jestem jakoś strasznie. Dobrze się jedzie, ja lubię.
No i to się musi podnieść, nie?
O, jakiś malutki. Już się podniósł.
Ja nie widzę, że się podnieść. No.
Ui. No.
No to
On już, już. Już taki malutki jakiś.
Tamten też był malutki.
Ale to jest mała prędkość, patrz jak on mało jedzie.
No nie, no raczej dużo.
Ale dziwnie tak do góry.
O, ten to jest malutki. Wizz Air? Jet coś tam. Proszę Państwa, polecamy system yy, Kamera Toll, tak to się nazywa?
Wideo to.
Videotol. <laughs> Ale kamera była na zdjęciu. Videotol przez aplikację mPay, ciach, pyk i nie odsuwacie szyby, jak jest zimno. Dziękuję bardzo. Przerwa na umycie samochodzika. Gdzie ten, gdzie ten nasz myjący? Myju, myju. Chlastu, chlastu.
W sumie piany nie ma.
Co?
A w sumie piany nie ma.
Ale ładnie pachnie. Synuś tam z tyłu miał takie fajne gniazdko. Teraz siedzi w kurtce, już się nie chciał rozbierać, ale miał, miał tam kocyk. To jest kocyk? Kocyk, podusie, wszystko miał, tak sobie fajnie jechał z tyłu. Tak fajnie było, tak superancko, tu lepsze światło. No i koniec, koniec naszej podróży. Przyjedziemy do domu. Ciekawe, co tam Stefanek.
Rozpakowywanie. Dzisiaj to chyba nie będę rozpakowywała, nawet nie ma mowy. Rozpakuję tylko suweniry i wam pokażę, bo kupiłam też coś dla was. Obiecałam wam, że wam kupię, że będzie rozdanie. Rozdanie będzie na kanale głównym, więc zapraszam serdecznie, kogo jeszcze tam nie ma. Yy, więc pokażę wam, co kupiłam. Takie dwa małe zestawiki będą do wygrania w rozdaniu. Yy, no i co tam dla nas i... Yy, doszedł, doszedł mnie. Co tam dla nas i dla, no dla najbliższych, dla mojej mamy, dla mamy Piotra, dla teściowej. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko rozłożę. Czekaj. Obiecałam, że wam kupię coś. To wam kupię, tylko to wam coś kupiłam. Więc proszę bardzo. Coś takiego, rum kokos. Takie. Takie dwa zestawy, więc kupiłam słodkości. Kupiłam wam słodkości, żebyście po prostu coś spróbowały. Wszystkie te słodkości pochodzą z Austrii. Made in Austria albo z Karyntii. Proszę Hanuta, ja wiem, że jest też w Polsce dostępna gdzieś tam, ale oryginalna, przywieziona prosto z Austrii. Dixie, nie wiem, czy pamiętacie te, te um, cukiereczki. Ja się nimi zajadałam, jak byłam e, mała. Karnten, czyli z Karyntii. Cukiereczki z Karyntii, to dla jednej i dla drugiej. Co tu jeszcze? Wzięłam coś takiego. Almudler. To jest jakieś takie picie a la cola albo coś ten deseń. No też jakieś takie alpejskie, alpejska cola. Tak przetłumaczył to mój mąż. <laughs> Więc jest i alpejska cola do dwóch, do dwóch tutaj um, zestawów. Co jeszcze mam? Co jeszcze mam? Co jeszcze mam? Czekoladki. Czekoladki. Proszę. Z bio, z bioczekolady. Bioczekolady do dwóch zestawików i jeszcze mam ciastka. Chwilunia. Mam ciacha takie cytrynowe. Ja się nimi zajadałam też, je pamiętam z czasów dzieciństwa. Z, no mój ojciec przy, przywoził je z, z Austrii właśnie, więc takie ciacha dla jednej e, albo dla jednego i drugiej, więc takie zestawiki będą do wygrania, to dla was przywiozłam. Pomyślałam sobie, że coś takiego, żebyście spróbowały na słodko. Stefan, nie dotykaj, bo to nie dla ciebie. Eee, zamiast takich pierdół typu magnesiki i tak dalej, ja jestem zdania, że wiecie, magnesiki to e, trzeba mieć swoje, ze swoich wyjazdów, ze swoich wspomnień, e, a myślę, że z czegoś takiego to się też e, ucieszycie. Więc obserwujcie kanał główny, na kanale głównym już niedługo będzie rozdanie.
Make you change.